Witam Ciebie dzisiaj. Witam Ciebie dzisiaj. Witam Ciebie szczerze, w pokoju, w wierze. Witam Ciebie głośniej, radośniej, weselej. Witam Ciebie w, w trwale, w nadziei, w miłości. Witam Ciebie, Bożeś jesteś pozdrowiony, uwielbiony jesteś i chwale jesteś. Przychodzę tutaj do Ciebie dzisiaj, żeby powiedzieć Ci, że musisz uwierzyć w siebie. Musisz uwierzyć w siebie. To Ci pozwoli przeżyć. Musisz uwierzyć w siebie. To Ci pozwoli zrozumieć. Musisz uwierzyć w siebie. To pozwoli być mocnym w Twojej głowie, w Twoim natchnieniu, w Twoim duchu, w Twoim cierpieniu, w Twojej pracy, w Twojej miłości. Musisz być bardzo mocny. To, że uwierzyłeś w siebie i dzięki temu, że uwierzyłeś w siebie, jesteś w stanie posiadać mądrości nie z tego świata, mądrości, które Ciebie otaczają, mądrości, które Ciebie wysławiają, żebyś Ty wiedział, jak jesteś mądry, jak jesteś dobry i wysławiony. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego ci wszyscy tak zaprzepaszczają swoje możliwości i w Duchu Świętym się nie rozwijają? Dlatego ty musisz być uwierzonym i wysławionym w sobie, żeby do Ojca Duch, Ojca Zastępów wysławiać i Ojca, tylko Ojca Świętego uwielbiać i kochać. Przychodzę do Ciebie, żeby Tobie powtórzyć i mówić codziennie, że musisz uwierzyć w swoje słowa. Każde słowo wychodzące z Ciebie to tak, jakbyś był świętym i dawał namaszczenie słów. Wiarą Ojca Świętego zastępów pełnego, który jest niebiosa i chwała, z wiarą prawdy i miłości i dajesz słowo miłości, to masz władzę. Władzę, która ci nie była odebrana i władzę, która ci nigdy nie była zabrana.
Dlatego musisz uwierzyć w siebie. To wszystko pomoże ci przeżyć najgorsze chwile tego świata. Najgorsze chwile z tego świata. Najgorsze chwile wokół ciebie i najgorsze chwile wkoło ciebie. To wszystko musi dać ci siłę. Musi dać ci wiarę w siebie i wiarę w siebie, że jesteś bardzo święty i to ci pomoże otworzyć drogę w Duchu Świętym Ruach do samej Trójcy Świętej, Najwyższej, jaką tylko Ciebie otacza, najbliższą, jaka Tobie Ciebie buduje. Ta chwila i Twoje wysławienie pozwoli Ci być prawdą tego świata. Ta miłość, która Ciebie otacza i którą Ty wysyłasz i odbierasz z Ducha Świętego, Ciebie będzie budowała. Ciebie będzie wysławiała. Ciebie będzie wysławiała i Ciebie pomoże Tobie. Pomoże Tobie z każdą chwilą, z chwilą, która przychodzi w tych ciężkich czasach, z chwilą, którą Ty będziesz dawał mądrości. To wszystko jest powiedziane i dane dla Ciebie. Więc proszę Cię, bądź pokornym w sobie i dawaj mądrości nie od siebie, tylko przez Ducha Świętego. To wszystko Ciebie wysławi. To wszystko Ciebie napełni. Chcesz być doktorem? Będziesz doktorem. Chcesz zbierać miłość? Dawaj miłość. Chcesz zbierać prawdę? Dawaj prawdę. Pocieszaj utrapionego, a wysławiaj nieułomnego. Ułomnego wysławiaj ponad wszystko, a zobaczysz sam, co więcej będziesz mógł i posiadał.
Prawda jest jedna. Prawda jest, którą Ty potrzebujesz i ja potrzebuję, i Ojciec Święty potrzebuje zastępów. To pomoże Ci wytrwać. Wytrwać w pracy, wytrwać w tym, co Ty chcesz dążyć, do czego chcesz dążyć i dlaczego potrzebujesz piękności swojej w sobie i dlaczego potrzebujesz tej piękności w sobie. Więc proszę Cię, wyciągaj ręce ku Ojcu Świętemu w Trójcy Najwyższemu. Wyciągaj ręce bez zatrzymania. Ręce wyciągaj z powołania. Ręce wyciągaj ku Ojcu Świętemu i mów Jemu: Ojcze Święty, Ojcze nasz, kocham Ciebie. Ojcze nasz, wysławiam Ciebie. Ojcze nasz, uwielbiam Ciebie. Ojcze Święty, Ty jesteś mą potrzebą. Jak ten deszcz jesteś moim natchnieniem. Ojcze Święty wysławiony, Ciebie wysławiał jedyny uwielbiony, Trójcy Świętej Prawdziwej, jednej prawdzie wrażliwej, bo każda prawda jest wrażliwa i z miłości uwielbiona. Dlatego proszę Cię, módl się tylko do Ojca Świętego, bo nie ma nikogo najpiękniejszego niż Ojca jedynego uwielbionego. Ty dajesz miłości i zabierasz wszystko to, co Ty chcesz posiadać, Ojcze Święty. Tobie i tylko Tobie i ponad wszystko, Ojcze Święty, w Tobie i tylko dla Ciebie, w każdej potrzebie, Ojcze nasz. Jeszua mówił cały czas: nie mówcie, nie klepcie, nie biadolcie, nie biadajcie, nie, nie mówcie fałszywego, nie mówcie, nie mówcie, nie mówcie, tylko wyciągajcie ręce ku Ojcu Świętemu i Ojca Świętego wysławiajcie. Chociaż jesteście ułomni, jesteście wrażliwi, niezłomni, jesteście słabi, kalecy.
Tak Ty całą życie możesz do Ojca Świętego wyciągać ręce i mówić zawsze: Ojcze Święty, Ojcze nasz, Ojcze uwielbiony, Ojcze nasz, Ojcze ukochany, Ojcze nasz, Ojcze nasz. To jest słowo każdego dzieciaka modlącego się do Ojca Świętego i tylko Ojca Wysławionego wysławiać. Ojcze Święty, Ty jesteś wszystkim to, co mnie otacza. Jesteś, Ojcze Święty, wszystkim tym, co dajesz mi natchnienie. Ojcze nasz, Ojcze nasz, bądźże uwielbiony. Ojcze nasz, bądźże wysławiony. Ojcze nasz, który jesteś chwałą. Ojcze nasz, który jesteś uwielbiony. Święte imię Twoje, święta chwała Twoje, Ojcze nasz, w Duchu Świętym wysławionym, w Duchu Świętym uwielbionym, w Duchu Świętym jedynym, w Duchu Świętym prawdziwym, w Duchu Świętym, który dajesz Ty, który nas zostawia w racji mądrości dobrego, Ojcu, Ojcze Święty wspaniałego. Wszystkie słowa, Ojcze Święty, wychodzą z mojego ust, moich ust. Ojcze Święty, wszystkie słowa wychodzą z moich, Jego natchnienia, bez zastanowienia się, bo to, co do mnie przychodzi i to, co mnie otacza, Ojcze nasz, Ojcze nasz, Ojcze nasz, jesteś moją potrzebą, jesteś moim natchnieniem, jesteś moim wysławieniem, jesteś moim ideałem. Ojcze nasz, Ojcze nasz, Ojcze nasz, to wszystko jest po to, żeby Ciebie wysławiać. Ojcze Święty, to wszystko jest po to, żeby Ciebie miłować, Ojcze Święty. I tylko Ciebie, Ojcze nasz. I tylko Ciebie, Ojcze nasz. I tylko Ciebie, Ojcze nasz, wysławiać. I tylko Ciebie, Ojcze nasz, uwielbiać. I tylko Ciebie, Ojcze nasz, wysławiać. I tylko Ciebie, Ojcze Święty, wysławiony w Tobie, mieć umocnienie i prawdę umocnienia. Ojcze nasz, wymawiając słowa do Ciebie, Ojcze Święty, słyszę swoje serce, które we mnie bije i we mnie jest. Ojcze Święty, Ty wypełniając mnie i dając mi natchnienie, w Duchu Świętym wysławienie, to wszystko, Ojcze Święty, jest dla mnie chwałą od Ciebie. I choćbym mógł jeszcze zawsze więcej, bo niezłomny jest mój trud, bo niezłomna jest moja wiara, bo niezłomna jest moja wiara w Ciebie. Wierzę, Ojcze Święty, w Ciebie. Wierzę, Ojcze Święty, tylko w Ciebie. Wierzę, Ojcze Święty, w Twoją chwałę. Wierzę, Ojcze Święty, w Twoją wysławioną chwałę. Wierzę, Ojcze Święty, w Ducha Świętego Ruach. Wierzę, Ojcze Święty, w Ducha Świętego Ruach. Wierzę z całej siły w Ducha Świętego Ruach, który jest w oddechu Twoim. Ruach. Ojcze Święty, wierzę w Ducha Świętego Ruach. Duchu Święty Ruach.
Ty jesteś chwałą. Duchu Święty Ruach, Ty jesteś chwałą. Jaszua, Synu Ojca Wysławionego, Synu Ojca Jedynego, Synu Ojca Uwielbionego, Synu Jeszua z Ojca Najwspanialszego, Synu Ojca Uwielbionego, Synu Ojca Jedynego, Synu Ojca Największego chwale. I my jako osoby na tej ziemi będąc, nie pojmując i nie rozumując wszystkiego, bo żeśmy się oddalili od Ciebie, Ojcze Święty, Jeszua, nie rozumując i nie pojmując wszystkich świętości, że się oddaliliśmy od Ciebie, to nas gubi, to nas gubi. Ten wstyd nie pozwala nam podejść do Ciebie, Jeszua. Ten wstyd, bo miłość powinna być w Ojcu Świętym ponad wszystko, bo miłość powinna być tylko w Ojcu Świętym zastępów nade wszystko. Wierzę, Ojcze Święty, wierzę, Ojcze Święty, w Ciebie, jedynego, prawdziwego i niesamowitego, ukochanego Ojca Świętego zastępów Elohi, wysławionego i chwale, Elohi, Abba. Wierzę, Ojcze Jochła, tylko w Ciebie. Jochła, Ojcze Święty wysławiony, wierzę tylko w Ciebie i nic nie biorę Nic nie biorę od innego, żeby mnie lepszym uczyniło. Jeszua mówił cały czas: kochajcie Ojca ponad wszystko, wysławiajcie Ojca ponad wszystko, we wszystkim i nade wszystko, co jest. Bo co macie w życiu stracicie, ale Ojca Świętego nigdy nie stracicie, bo On jest, bo On czuwa, On czeka całe życie. Jahwe, Jahwe, święty, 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 Ojciec zastępów, pełne są niebiosa chwały, pełne są chwały niebiosa imienia Ojca zastępów i pełne w imieniu Ojca zastępów są chwały. Święte jest Twoja chwała i święty jest Twój wybień, Ojcze Święty. I tylko w Tobie, Ojcze Święty, mam upodobanie. I tylko w Tobie, Ojcze Święty, mam natchnienie. Ponad wszystko, we wszystkim i nade wszystko. Ojcze Święty, chcę Ciebie wysławiać. Ojcze Święty, chcę Ciebie tylko jedynego uwielbiać i świętości Twoje wysławiać. Ojcze Święty, chociaż Cię nie pojmuję, chociaż Cię nie rozumuję, chociaż Ciebie nie widziałem, chociaż Ciebie nie słyszałem, chociaż Ciebie nie dotykałem, chociaż Ciebie moje oczy nie widziały. Ojcze Święty, to nad wszystko Ciebie miłuję i nad wszystkie mądrości Ciebie kocham i wysławiam. Świętości, która jest w Tobie i nie pozwala mi podejść do Ciebie, Ojcze Święty. Ciebie chcę wysławiać, Ojcze nasz, Ojcze nasz, Ojcze nasz, rozmawiając z Tobą i mówiąc do Ciebie i wysławiając Twoją chwałę, modlę się do Ciebie. A modlę to znaczy chcę rozmawiać w kierunku tylko do Ciebie. I nie wiem, czy mnie słyszysz, czy mój głos, głos słyszysz. Ojcze Święty, czy mój głos słyszysz? Czy mój głos jest wystarczający, żebyś Ty, Ojcze Święty, słyszał? Jeszua, Synu jedyny prawdziwy, Synu jedyny uwielbiony, Synu jedyny wysławiony, Synu jedyny ukochany, z Duchem Świętym Ruach, Ruach HaKodesh, Ruach, który jesteś uwielbiony i chwale wysławiony w imię Jeszua i największego imienia Ojca wysławionego, Abba. Ojcze Święty, chociaż Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko w życiu miłuję, nad wszystko, co, co mam, nad wszystko to, co mam. Ojcze Święty, Ciebie jedynego kocham, Ciebie wysławionego kocham ponad wszystko. Jeśli nadarzy się próba, Ojcze Święty, pójdę za Tobą. Jeśli dostanę szansę, pójdę, Ojcze Święty, za Tobą. To wszystko w życiu, co nas otacza i czego my nie możemy ze sobą nigdy zabrać, nawet oddechu z tego świata, To wszystko jest niczym. To wszystko jest niczym. To tylko zarejestrowane jest w naszych myślach, że to jest piękność, że tamto jest piękność. Ale najpiękniejszą mądrością i pięknością naszą w rodzinie świętej jesteś Ty, Ojcze Święty. Ponad wszystko chwała Tobie, Abba. Chwała Tobie, Abba. Święty Ojcze, Ojcze nasz, wysławiony Ojcze, Ojcze nasz, Ojcze nasz, Ojcze nasz, Ojcze nasz, Ojcze nasz, Ojcze nasz.